Szanowni Państwo, wchodziliśmy do Unii Europejskiej, która miała polegać na swobodnym podróżowaniu, wolnym handlu i solidarności we wspólnocie wolnych ojczyzn. Tymczasem Unię Europejską przejęli, powiedzmy sobie to jasno i otwarcie, europejscy komuniści. W rezultacie zamiast swobodnego podróżowania mamy próbę zakazania nam latania samolotami, a nawet jeżdżenia normalnymi samochodami, takimi, które już sobie kupiliśmy, albo takimi, które są w zasięgu naszych portfeli. Zamiast wolnego handlu mamy skomplikowane prawo, absurdalną biurokrację, zakazy, nakazy, dyrektywy i coraz liczniejsze unijne podatki. Zamiast solidarności mamy siłowe załatwianie interesów wiodących państw Unii Europejskiej, tych, które w praktyce rządzą Unią Europejską kosztem państw słabszych, zwłaszcza kosztem Polski. Zamiast wolności mamy ograniczenia, zamiast wolności słowa mamy narzucanie jedynej słusznej ideologii i cenzurowanie wszystkiego, co jest niezgodne z poprawnością polityczną. Ja myślę, że jesteśmy w momencie, w którym nawet najbardziej zagorzali unioentuzjaści gdzieś w ich głowach w zakątku zdrowego rozsądku coś im mówi: wróćmy do początku. I my to zrobimy. My to zrobimy, bo my chcemy teraz, a nasze dzieci i wnuki w przyszłości żyć normalnie.
Konfederacja: Wolność i Niepodległość.